Peony to są najciężej pracujący workerzy w grze. Dlatego myślę, że zrobimy wyjątek i od dzisiaj u mnie na kanale peony nie będą pracowały dłużej niż do godziny 22 czasu warcraftowego. Tak jest. Nie dłużej niż do godziny 22 czasu warcraftowego. Zasługują na odpoczynek po całym dniu pracy. Chętne do pracy są cały czas, zbierają elegancko złoto, pytają się, jak się czuje, czego chce, czy coś trzeba zrobić, same się nawet pytają. Takiego pracownika należy dbać. Taki pracownik jest jak złoto. Dlatego, żeby troszeczkę im ulżyć, pozwolimy po 22 leżakować w legowiskach.
Drewna. Jestem na twoje rozkazy.
Gotowe.
Jakie masz dla mnie zadanie?
Okej, postawimy sobie barołka jeszcze jednego,
Czego chcę?
Jestem na twoje rozkazy.
a pobiegnę od razu do wroga. Leżakowanie.
Jestem posłuszny.
Dobra, dobra.
Tak, panie.
Ciekawe, jak to wyjdzie z ekonomią. Dokładnie tego może nie przemyślałem. Mam nadzieję, że to się źle dla mnie nie skończy. Oho, gramy FS-a. Przeciwnik gra FS-a, dobra. Sklep sobie nawet stawia. Gra grantów, okej. Może uda się go zabić, zobaczymy. Wezwane peony do legowisk z jego strony. Czekamy chwilkę. Wyrzuci peony z barołów od razu. Dobra.
Gotowe.
Dobra. Czekajcie. Zabijemy go ITP.
Jestem posłuszny.
Dobra. Która godzina? 17. Jest git. Dobra godzina?
Jestem na twoje rozkazy.
18, 19, 20, 21, 22 jest tu. Dobra.
Jestem na twoje rozkazy.
Okej.
Coś czas robić?
Godzina 19.
Świetny wybór.
Pewniam się.
Jakie masz dla mnie zadanie?
Prawdopodobnie przeciwnik jest tu albo tu. Zaraz zobaczymy. Szybko zbierajcie złoto, chłopaki, bo zaraz będziecie mieli wolne, ja złota będę potrzebował.
Słucham. Jestem posłuszny.
Zrobił to, to prawdopodobnie teraz jest tu. O, właśnie tu idzie. Dobra, zrobimy tak. Sklickjackujemy tego dużego. Godzina 20. Pamiętajcie, po 22 peony idą do spania.
Jakie masz dla mnie zadanie? Ulepszenie gotowe.
SHT3.
Tak, panie.
Godzina.
Godzina? Dobra.
Ja to zrobię. Czego chcę? Jestem na twoje rozkazy. Słucham.
O, do spania! Do odpoczynku. A wy sobie tutaj przy legowiskach. Dla wszystkich niestety miejsca nie ma, ale odpoczywajcie. Nie ma pracy. Nie ma sprawy? Proszę bardzo. Dobra. Cisza nocna.
Jakie masz dla mnie zadanie? Świetny wybór. Tak. Hoj. Słucham. Jestem posłuszny.
Chcesz zobaczyć, gdzie cię schowali wrogowie?
Jestem na twoje rozkazy.
Kogo mam teraz ukatrupić?
Jestem na twoje rozkazy. Słucham.
Użyj mojej mocy.
Świetny wybór.
Trupnę kogo zechcesz. Kogo utrupić najpierw? Trupnę kogo zechcesz.
Czego chcę? Praca? Coś trzeba zrobić? Jakie masz dla mnie zadanie?
Kogo mam teraz ukatrupić?
Gotowe.
Ruchy.
Tak, panie.
Kogo utrupić najpierw?
Jakie masz dla mnie zadanie?
Gdzie cię schowali wrogowie? Dajemy czadu! Manusz. Ta jest.
Jestem na twoje rozkazy.
Użyj mojej mocy.
Tak, panie.
Gdzie cię schowali wrogowie? Dajemy czadu! Ruchy.
Jestem na twoje rozkazy.
Użyj mojej mocy. Kogo mam teraz ukatrupić?
Jakie masz dla mnie zadanie?
Zdychaj.
Tak, panie.
Kogo utrupić najpierw? Bingo, manu. Trupnę kogo zechcesz. Z przyjemnością.
Jakie masz dla mnie zadanie? Ulepszenie gotowe. Jesteśmy atakowani!
Gdzie cię schowali wrogowie?
Tak, panie.
Kogo utrupić najpierw?
Jestem na twoje rozkazy.
Użyj mojej mocy.
Jestem na twoje rozkazy. Jakie masz dla mnie zadanie?
Trupnę kogo zechcesz.
Świetny wybór.
Kogo mam teraz ukatrupić?
Panowie, do pracy szybko. Panowie, wake up.
Użyj mojej mocy.
Wake up.
Trupnę kogo zechcesz.
Wake up. Wake up.
Gdzie cię schowali wrogowie?
Dobra, w końcu.
Jestem na twoje rozkazy.
W końcu. Zapraszamy do pracy. Peony wypoczęte, nie mają prawa na nic narzekać.
Kogo mam teraz ukatrupić?
Tak dobrze jak u mnie nie będą miały nigdzie. Kto to słyszał, żeby peon miał odpoczynek? Ale tak, w moim Januszeksie peony mają minutkę, żeby odsapnąć.
Gdzie się schowali wrogowie?
Też za dużo nie można dać. Króluszeks, zapraszam.
Użyj mojej mocy. Trupnę kogo zechcę. Kogo utrupić najpierw? Kogo mam teraz ukatrupić?
Dobra, trzeba się nachapać złota, zanim zajdzie 22 noc.
Użyj mojej mocy.
Gdzie mój przeciwnik? Co on robi, co?
Kogo mam teraz ukatrupić?
Te trzy również gra. Aha, dobra, wiem gdzie jest.
Trupnę kogo zechcę.
Jestem na twoje rozkazy.
Gdzie się schowali wrogowie? Ta jest. Moja klinga chce pić. Manusz. Kogo utrupić najpierw? Kogo mam teraz ukatrupić? A z dingo Manu. A jeby czadu.
Sadgę.
Zabili bohatera.
Ktoś tu dostanie to, czego ode mnie żąda. Co rozkażesz?
Jakie masz dla mnie zadanie?
Twój rozkaz?
Trzeba więcej złota.
Twój rozkaz? Czego ode mnie żądasz?
Świetny wybór.
SH 160 golda.
Tak. Jakie masz dla mnie zadanie? Jestem na twoje rozkazy. Słucham. Jestem posłuszny.
Nie mogę mu dać tego mama.
Słucham. Jestem posłuszny.
Co rozkażesz? Za moich przodków.
Coś trzeba zrobić? Jestem na twoje rozkazy.
Ha?
Jestem gotów. Doskonały plan.
Tak, panie.
Jestem gotów.
Nie jest jakoś łatwo. Troszeczkę te obrażenia. Trochę te wolne peonów w godzinach nocnych, no,
Chcesz zobaczyć
Twój rozkaz.
utrudnia grę. Nie powiem, że nie, ale tak jak mówię,
użyj mojej mocy.
Czego ode mnie żądasz?
bądźmy orkami dla orków.
Jesteśmy atakowani!
Trupnę kogo zechcę.
Co rozkażesz? Co rozkażesz?
Prowadzą mnie duchy ziemi. Odpowiem na wezwanie.
Która godzina? Jeszcze mamy czas, żeby sobie trochę surowców pozbierać.
Z przyjemnością.
Oho. Jezus, on już ma taureny! O mój Boże. Ponury żart.
Są wokół mnie. Tak, panie. Widziałem to w snach.
Zabijanie to łatwizna.
Coś cię trapi?
Czego ode mnie żądasz? Tak, wodzu.
Prowadzą mnie duchy. Jestem jednością z ziemią. Tak, jak przewidziałem. Widziałem to w snach.
Jestem gotowy.
Kogo utrupnąć najpierw?
Gotowe.
Gdzie się schowali wrogowie?
Jesteśmy atakowani!
Twój rozkaz.
Prowadzą mnie duchy ziemi.
Za wodza i plemiona. Zrobione. Zrobione. Tak, wodzu. Doskonały plan.
Gdzie się schowali wrogowie?
Za moich przodków.
Godzina? Jeszcze chwilę mogę zbierać. Och, czemu żeś się zatrzymał, Blade Master?
Jestem posłuszny.
Godzina? 21, jeszcze chwila.
Masz dla mnie zadanie?
Zrobione.
Prowadź mnie, Matko Ziemio.
Za moich przodków.
Godzina? Jeszcze chwilę.
Czego ode mnie żądasz?
Kogo mam teraz ukatrupić?
Jestem na twoje rozkazy.
Dobra.
Jesteśmy atakowani!
Do spania.
Jakie masz dla mnie zadanie? Tak. Jestem jednością Jakie masz dla mnie zadanie?
Kogo utrupnąć najpierw?
Co rozkażesz?
Prowadzą mnie duchy ziemi.
Doskonały
Odpowiem na wezwanie. Słucham.
Trupnę kogo zechcę.
Odpowiem na wezwanie. Twoje rozkazy.
Użyj mojej mocy.
Jestem gotów.
Użyj mojej mocy.
Świetny wybór.
Twój rozkaz?
Tak. Smaku mego ostrza. Coś cię trapi?
Gdzie się schowali wrogowie?
Jestem na twoje rozkazy.
Jestem gotów.
Prowadzą mnie duchy ziemi. Jestem Słucham. Jestem posłuszny.
Ta jest.
Tak, wodzu.
Jakie masz dla mnie zadanie?
Jaki dziadu.
Jeśli głupio mnie spuszuje, to jest szansa.
Kogo utrupić najpierw? Nie ma nóż.
Pierścień ochrony plus 5. Damy na razie TC.
Twój rozkaz? Za moich przodków.
Trupnę kogo zechcesz.
Czego ode mnie żądasz?
Jakie masz dla mnie zadanie?
Peony niech sobie odpoczywają. Tak jak mają prawo do tego.
Co rozkażesz?
Dobra.
Jakie masz dla mnie zadanie?
Jest ciężko.
Kogo mam teraz ukatrupić? Kogo mam teraz ukatrupić? Z przyjemnością. Gdzie się schowali wrogowie?
Czego ode mnie żądasz?
Jakie masz dla mnie zadanie?
Moja klinga chce pić.
Jestem gotów.
Użyj mojej mocy.
Czy te obozy zostały zrobione, czy nie?
Trupnę kogo zechcę.
Nie.
Kogo utropić najpierw?
A to?
Kogo utropić najpierw?
On chyba na Red Campie jest. Ta, on na Red Campach jest. Musimy to... <gasps> O nie! Jeden peon pracował. Dobra, on ma wolne. Dobra, jeden peon mi przypadkiem pracował, nie zauważyłem. Ten peon ma wolne. Ten peon ma wolne prawie do końca gry. Nie zauważyłem tego.
Co rozkażesz?
Dla mnie zadanie?
Twój rozkaz? Tak.
Gdzie się schowali wrogowie?
On ma wolne. On ma wolne.
Coś
Ruchy.
Co rozkażesz?
Trupnę kogo zechcę.
Jestem na twoje rozkazy.
Kogo mam teraz?
Odpowiem na wezwanie.
Użyj mojej mocy.
Jestem na twoje rozkazy.
Dobra. Udało się wygrać pojedynek. Super.
Czego ode mnie
Trupnę kogo zechcę.
Świetnie. Zobaczmy, co nasz przeciwnik robi. My sobie pójdziemy, wyhealujemy wszystkie jednostki.
Ta jest.
Jakie masz dla mnie zadanie?
Czy to Kodo jest do zabicia tu jeszcze? Może je schował? Czy je schował? Gdzie to Kodo? A, zabiłem to Kodo, czy nie? Już sam nie wiem. On expę zrobił.
Kogo utropić najpierw?
Albo mi się wydaje.
Kogo mam teraz ukatrupić?
Dobra. Tak. Zrobił już?
Użyj mojej mocy.
Tak, dobra, idziemy tu.
Ruchy.
Gdzie cię schowali wrogowie?
Tu pójdziemy.
Przyjemnością.
Ten peon jeden nie pracuje, odpoczywa już do końca gry. Za to, że go wykorzystaliśmy przypadkiem w nocy, na nocnej zmianie.
Trupnę kogo zechcę.
Gotowe.
Kogo mam teraz ukatrupić? Gdzie cię schowali wrogowie?
Coś cię trapi?
Tak, panie.
Nagrada wasz. Czego chcę?
Wi wygra.
Świetny wybór.
Trupnę kogo zechcę.
Duchy są wokół mnie.
Jestem gotów.
Dobra.
Twój rozkaz.
Jestem na twoje rozkazy. Coś prowadź mnie, Matko Ziemi. Jestem na twoje rozkazy.
Jestem gotów.
Użyj mojej mocy.
Jestem jednością z ziemi.
Jestem
Prowadź mnie, Matko Ziemi.
Kogo mam teraz ukatrupić?
Widziałem, jak twoje rozkazy.
Twój rozkaz.
Gdzie cię schowali wrogowie?
Czego ode mnie żądasz?
Kogo utrupić najpierw?
Nagrada wasz.
Gdzie cię schowali wrogowie?
Twój rozkaz.
Duch takie jest moje przeznaczenie. Rozumiem. Odpowiem na wezwanie.
Jestem gotów.
Kogo mam teraz ukatrupić?
Jestem jednością
Użyj mojej mocy.
Odpowiem na wezwanie.
Kogo utrupić najpierw? Trupnę kogo zechcę.
Co rozkażesz?
Czy da się wygrać nie abusując peonów w nocy? Tak! Da się wygrać nie wykorzystując peonów w nocy. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Panie i panowie, od tej pory, kiedy zobaczycie jakąś grę na tym kanale w moim wykonaniu, gdzie gram na Battle.necie, podkreślam na Battle.necie, zawsze tam peony będą odpoczywały po godzinie 22. Zawsze. Tutaj jest family friendly miejsce dla peonów, nie są wykorzystywane, to nie jest Januszek, to jest KrólEX. Tutaj każdy ma swoje prawa, nawet jeżeli jest to peon. Do zobaczenia.